Postaci biblijne. Wstęp. Ziemia Święta i pierwsi władcy. Biblia z punktu widzenia badań naukowych jest zbiorem tekstów literackich oraz świadectwem wydarzeń historycznych. Historyczność tych przekazów można udowodnić za pomocą niezależnych od siebie źródeł, które się wzajemnie potwierdzają i uzupełniają. Archeologia biblijna pozwala ujrzeć przekaz biblijny w pełniejszym świetle, lepiej ocenić jego wartość historyczną, skonfrontować to, co dziś wiemy o starożytnych królestwach Izraela i Judy z całością literatury biblijnej. Prowadzone badania pomagają odkrywać miejscowości biblijne zniszczone działaniem czasu, doprecyzowują szczegóły historyczne, porządkują chronologię. Przede wszystkim jednak odkrywają pamiątki architektoniczne, przedmioty kultu oraz artefakty związane z życiem codziennym, które stają się bezcennym źródłem wiedzy na temat ludów starożytnych tamtego regionu. Epoka patriarchów, czyli XVIII wiek przed naszą erą, uważana jest za okres początkowy, od którego rozpoczynają się badania z zakresu archeologii biblijnej. Terenem poszukiwań naukowych jest terytorium dawnej Palestyny, obszaru między Fenicją, Jordanem a Egiptem oraz terytoria krajów ościennych Syrii, Cypru, Mezopotamii, Persji, Grecji, a nawet Cesarstwa Rzymu. Kraj zamieszkiwany przez starożytnych Izraelitów nie był zjednoczony. Lokalne plemiona ciągle rywalizowały o niewielkie zasoby tego terenu. Izrael i Juda nigdy nie tworzyły jednego złączonego organizmu państwowego z jedną administracją, świątynią i kulturą, ale rozwijały się jako osobne byty. Badania archeologiczne prowadzone w Jerozolimie potwierdzają niektóre z kluczowych wydarzeń opisanych w Biblii. Naukowcy z Instytutu Naukowego Weizmana ustalili, że Jerozolima została zasiedlona między XII a X wiekiem przed naszą erą i że miasto rozszerzyło się na zachód w IX wieku przed naszą erą. Archeolodzy znaleźli też dowody na trzęsienie ziemi w połowie VIII wieku przed naszą erą, warstwę zawalonych kamieni i uszkodzonych materiałów budowlanych, po których nastąpił okres odbudowy. Wydarzenie to zostało wspomniane w Biblii. Niektóre z miejsc były użytkowane przez długi czas, co wskazuje na stabilność gospodarczą i polityczną. Później przyszedł 586 rok przed naszą erą, kiedy rozpoczęła się opisana na kartach biblijnych niewola babilońska.
Profesor Alan Millard, znawca starożytnych języków Bliskiego Wschodu i badacz historyczności tekstów biblijnych, zwrócił uwagę na tło polityczne wydarzeń opisywanych w Biblii. Na kartach Starego Testamentu wielokrotnie wspomniano o królach asyryjskich, których istnienie oraz działalność potwierdzono na podstawie inskrypcji na odnalezionych tablicach i obeliskach. W tych zapisach znajdują się także imiona władców ludów podbitych przez Asyryjczyków, wśród nich zaś pojawiają się imiona królów izraelskich. Imiona te występują w takim samym porządku chronologicznym zarówno w Biblii, jak i we wspomnianych inskrypcjach. Najsławniejszym przykładem tego typu zapisów jest tzw. czarny obelisk Szalmanesera III. Pokazuje on posła składającego hołd królowi asyryjskiemu. Kolejnym zapisem są inskrypcje na ścianach pałacu Senacheriba opisujące jego atak na Lachisz, miasto na południowy zachód od Jerozolimy, w 701 roku przed naszą erą. Ślad wydarzeń opisanych na ścianach pałacu znaleźć można w biblijnej drugiej Księdze Królewskiej. Kolejnym dowodem na historyczne znaczenie Biblii jest potwierdzenie istnienia opisanych w niej osób, na przykład asyryjskiego króla Sargona, ojca Senacheriba. Imię Sargona widnieje w 20 rozdziale Księgi proroka Izajasza. Ważnym elementem potwierdzania autentyczności pism starożytnych jest sprawdzenie zawartych w nich opisów przedmiotów codziennego użytku, broni, wzorów tkackich, naczyń, namiotów, z wyglądem takich przedmiotów ustalonym na podstawie wykopalisk archeologicznych. Według tego klucza naukowcy są w stanie udowodnić prawdopodobieństwo istnienia przybytku dla Arki Przymierza, wykonanego w sposób bardzo zbliżony do namiotów podróżnych wykonywanych na potrzeby faraonów egipskich. Najstarszy egzemplarz datowany jest na 1000 lat przed Mojżeszem, czy samej Arki Przymierza, podobnej do skrzyni znalezionej w grobowcu Tutenchamona. Archeolodzy mogą także potwierdzić, że dane geograficzne przedstawione w Biblii są poprawne. Wskazówki na temat Ziemi Obiecanej można znaleźć na kartach Starego Testamentu, zwłaszcza we fragmencie przemowy Mojżesza z Księgi Powtórzonego Prawa. Jest to terytorium odpowiadające obszarowi Palestyny na zachodnim krańcu tzw. Żyznego Półksiężyca. Ziemia Święta była zamieszkała już w czasach prehistorycznych. Na kartach kronikarskich pojawiła się wraz z przybyciem i działalnością patriarchów Abrahama, Izaaka i Jakuba. Uformowanie się narodu izraelskiego na ziemi Kanaan stanowiło skomplikowany i długi proces. Z biegiem czasu Izraelici przekonali się, że tworzącemu narodowi potrzebna jest centralizacja władzy, czyli monarchia.
Pierwszym królem dla pokoleń izraelskich obwołano Saula, którego rządy przypadły na drugą połowę XI wieku przed naszą erą. Powstanie monarchii Saula wyznaczyło ważny etap historii Izraela. Panowanie Saula skończyło się tragiczną klęską w górach Gilboa. Jego następcą został król Dawid, który w pierwszych latach władzy na stolicę królestwa obrał Hebron. Po zdobyciu Jerozolimy w 1004 roku przed naszą erą przeniósł stolicę państwa do tego miasta. Do Jerozolimy sprowadził Arkę Przymierza i rozpoczął przygotowania do budowy świątyni. Syn króla Dawida, Salomon, zbudował w Jerozolimie świątynię. Około 970 roku przed naszą erą skonsolidował królestwo, wzniósł liczne warownie na terenie państwa, zbudował też pałac królewski. Państwo podzielił na 12 okręgów, z których każdy miał utrzymywać dwór królewski przez jeden miesiąc w roku. Po śmierci Salomona królestwo rozpadło się na dwie części, mniejszą południową ze stolicą w Jerozolimie, zwaną Judzką, oraz większą północną, zwaną Izraelską. Pomiędzy nowymi organizmami państwowymi trwała rywalizacja. Część izraelska dostała się wkrótce pod panowanie asyryjskie i powstała nowa grupa etniczna pod nazwą Samarytanie. Nazwa pochodziła od nazwy nowej stolicy państwa północnego, Samarii. Południowe państwo judzkie zdołało oprzeć się inwazji asyryjskiej, ale uległo najazdom Babilończyków w roku 586 przed naszą erą. Jerozolima i jej świątynia zostały całkowicie zburzone, a ludność deportowana do niewoli. Wygnańcy mogli powrócić do zniszczonego kraju dopiero za panowania króla perskiego Cyrusa w 539 roku przed naszą erą. Na koniec należy zwrócić uwagę na różne nazwy ludności rejonu Ziemi Obiecanej: Hebrajczycy, Izraelici, Żydzi. Przyjmuje się, że Hebrajczykami nazywano ludy, które nie przekroczyły rzeki Jordan w celu zdobycia Kanaanu. Po przejściu tej granicy stali się Izraelitami, chociaż nadal posługiwali się językiem hebrajskim. Żydami nazwano ludy z Królestwa Południowego, judzkiego, które ocalały z niewoli babilońskiej. Wyznawana religia otrzymała nazwę judaizmu. Opracowała Barbara Munk. Czytała Dorota Boczkowska-Molenda.